Była to głośna na cały kraj i świat sprawa tablicy na pomniku Kopernika. Bohaterem kopernikańskiej afery był Alek. Jednym z pierwszych kulturalnych osiągnięć hitlerowców po zajęciu Warszawy było zasłonięcie tej części podstawy pomnika Kopernika, na której wyryty był napis Mikołajowi Kopernikowi rodacy wielką mosiężną płytą z odpowiednio zmienionym napisem niemieckim. W początkach lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku znalazł i wyczytał Alek w jakiejś encyklopedii, że Mikołaj Kopernik urodził się dziewiętnastego lutego. Chwila namysłu i decyzja gotowa. Trzeba odpowiednio uczcić dzień urodzin wielkiego polskiego astronoma. Jak? Usunąć niemiecką płytę zakrywającą polski napis. A ponieważ każdą robotę powinien poprzedzać dokładny plan, zaczął Alek okrążać pomnik Kopernika, przyglądając się z daleka czterem potężnym głowicom śrub przytwierdzającym pomnik do cokołu. Badanie optyczne to jednak mało. Trzeba dotykiem zbadać pioruńskie śruby.
jedenastego lutego, to znaczy na tydzień przed wyznaczonym przez samego siebie terminem, o godzinie szóstej rano, kiedy ruch na ulicach miasta jest najmniejszy, wybrał się Alek pod pomnik, by dotknąć na próbę śruby.
Pomnik stoi w fatalnym miejscu, tuż na wprost Komendy Głównej Policji Granatowej, poza tym przy styku ruchliwych ulic warszawskich, gdzie zawsze pełno przechodniów i sporo Niemców.
Ale myśli Alek. Wejdę na cokół, to ludzie pomyślą, że jestem pijany. Przecież nikomu nie przyjdzie do głowy, że będę likwidował płytę. Bez chwili wahania Alek wchodzi na cokół. Dobierawszy się na jednej śrubę, odkręca się niesamowicie łatwo. Jeszcze parę ruchów. Wyszło. Cóż za Boga ojca. Krew uderza do głowy Alka. Odruchowo dobiera się do drugiej. Ta poddaje się bez oporu. Alek ogląda się naokoło, marnie spokoju. Jest ciemno. Robić, robić. Trzecia śruba szarpnięta, czwarta też. Serce wali mu młotem, a policzki płoną.
Z grzmotem i mocnym metalicznym dźwiękiem spada na marmur stopni wielka, gruba i mosiężna płyta. Po chwili zsuwa się śnieg. Przerażony hałasem Alek zeskakuje z cokołu i mknie jak ścigany zając w kierunku ulicy Kopernika. Po parunastu metrach staje i nasłuchuje. Serce wali mu młotem. Nasłuchuje uważnie. Nic. Żadnych dźwięków, żadnych gwistów, żadnego ruchu. Cóż to znaczy do licha ciężkiego? Zawraca i ostrożnie, w każdej chwili gotów do ucieczki, podchodzi do pomnika i obchodzi go dookoła.
Zdumiewająca historia. Nikt niczego nie zauważył, nikt niczego nie słyszał. Policjant po dawnemu grzeje się gdzieś tam w gmachu. No, taką okazję trzeba wykorzystać do ostatka. I tak oto Alek, nie zwracając już żadnej uwagi na otoczenie, na przejeżdżające od czasu do czasu wozy i przechodniów, zaczął ciągnąć płytę w kierunku ulicy Oboźnej.
Płyta jest ciężka jak sto nieszczęść, daje się jednak ciągnąć po śniegu. Po kilkudziesięciu minutach pracy zostaje przez Alka zakopana w zaspie przy chodniku. Spocony, ale szczęśliwy z wykonania niebezpiecznego pomysłu wraca do domu. A więc to tak odbywa się przeprowadzanie wielkich akcji, myśli zdumiony.